Dzień dobry. Nazywam się Arkadiusz Woszczyk, jestem dyrektorem Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Rawie Mazowieckiej. Mówię do Was, kochani przyszli nasi uczniowie. Myślę, że doskonale wiecie, gdzie znajduje się nasza szkoła. Chciałem Was zaprosić na małą wędrówkę po naszej placówce, po szkole, która ma siedemdziesiąt pięć lat tradycji, szkole, którą ukończyło już ponad dziewięć tysięcy absolwentów i myślę, że to właśnie Wy dołączycie do nas w przyszłym roku. Oferta naszej szkoły jest bardzo szeroka. Wychodzimy do Was z szeroką ofertą po to, ażebyście dokonali właściwego wyboru. Ten wybór, którego dokonacie, będzie miał bardzo duży wpływ na Waszą dalszą ścieżkę życiową. I proponujemy Wam zarówno klasy, gdzie można rozwijać się matematycznie, humanistycznie, bądź informatycznie, no ale przy, przede wszystkim też gwarantujemy Wam dobrą zdawalność matury. Kochani, przedstawię Wam krótko naszą ofertę edukacyjną. Ta oferta znajduje się na naszej stronie internetowej, do której Was zachęcam, żebyście odwiedzali i, i śledzili. I tak, zacznę od klasy matematyczno-fizycznej. Wy, jako uczniowie przyszłej klasy pierwszej, będziecie uczyli się trzech przedmiotów na poziomie rozszerzonym. I jak traficie do tej klasy, będzie to matematyka, fizyka i język angielski. Kolejną klasą, którą Wam mogę zaproponować, to klasa biologiczno-chemiczna, a w zasadzie nazywa się to klasa medyczna. Zaraz powiem dlaczego. Tam rozszerzone przedmioty to biologia, chemia i język angielski, albo biologia, chemia i matematyka. Dodatkowo w tej klasie jest jeszcze przedmiot, który się nazywa ratownictwo medyczne. Stąd właśnie ta nazwa tej klasy. Co można robić po klasie medycznej? No, jak sama nazwa wskazuje, można tutaj reprezentować ten szczytny zawód, który nam tak, który nas, dla nas jest tak ważny, ale również można iść w kierunku nauk przyrodniczych, studiować biologię, chemię, a rolnictwo. Także bardzo Was zachęcam do tego, żebyście przeanalizowali sobie tą, tą ofertę. A do klasy matematycznej jeszcze na chwilę wrócę. W klasie matematycznej, oto klasa matematyczna, rozszerzony przedmiot matematyka, fizyka i język angielski. Co po tym robią nasi absolwenci? Studiują na Politechnice Łódzkiej, Politechnice Warszawskiej, właśnie kierunki ścisłe, takie kierunki, gdzie mogą się rozwijać, są w przyszłości inżynierami, konstruktorami, informatykami. No a myślę, że, że jest to dość szerokie pole do, do popisu. Kolejna klasa, do której chciałem Was zaprosić, to klasa humanistyczno-prawna. Tam rozszerzone przedmioty to polski, historia lub geografia, I trzeci przedmiot, W O S lub język angielski. Co ciekawego, w tej klasie są dodatkowe zajęcia z elementów prawa. Co te elementy prawa nam dają? No, na pewno po takim kursie, po, takiej po takich lekcjach będziecie więcej wiedzieli niż przeciętny młody człowiek w waszym wieku. Będziecie wiedzieli, co to jest rozporządzenie, ustawa, jak działa Sejm, Senat, jak jest skonstruowany system sądowniczy. W związku z powyższym ta wiedza wasza będzie bardzo szeroka albo na pewno szersza, aniżeli po klasie innej. Proponuję wam kolejną klasę, klasę przyrodniczo-społeczną. Tam rozszerzona jest biologia, geografia, W O S lub język angielski. Zobaczcie, że ta oferta, o której cały czas mówię, pozwala wam wybrać dowolność przedmiotów rozszerzonych. Jak to się dzieje, że oferujemy tyle klas, a mamy cztery klasy pierwsze? Otóż łączymy klasy. Łączycie, chodzicie na zajęcia międzyklasowe, międzyoddziałowe, bym powiedział, w tej samej pierwszej klasie, ale na angielski możecie iść z klasą sąsiednią, na W F na pewno chłopcy się spotkają w jednej grupie albo w dwóch, w zależności ilu was będzie. Kolejną klasę, którą tutaj proponuję, to klasa matematyczno-geograficzna. Jak nazwa mówi, rozszerzony przedmiot to będzie matematyka, geografia i język obcy. Tutaj to klasa dla przyszłych ekonomistów. Matura z matematyki w naszej szkole wypada bardzo dobrze i to jest to efekt powtarzalny, czy wynik powtarzalny już od, od, od lat. Na ulotce, którą tutaj mam przed sobą, są, są wykresy zdawalności naszej szkoły w porównaniu z innymi szkołami. Możecie sobie przyjrzeć, przyjrzeć się i zobaczycie, jak, jak my tam wypadamy. Są to dane, które są zaczerpnięte z Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Łodzi. Zapraszam Was do następnej klasy, do klasy matematyczno-informatycznej. No tu trzy przedmioty rozszerzone, nie muszę mówić. Matematyka, informatyka, dodatkowo możemy się spotkać na, na fizyce. To klasa dla przyszłych informatyków, dla, do przyszłych osób, które będą obsługiwać komputery, pisać programy informatyczne. Spotkacie się z ludźmi na Politechnice Łódzkiej. I jeszcze jedna klasa, nowa klasa, która w tym roku powstała. Ta klasa to klasa, nazywaliśmy ją turystyczna. A dlaczego? No posłuchajcie, dlatego, że tam jest rozszerzona geografia, W O S i język angielski. Co można po tej klasie robić? Można być przewodnikiem turystycznym, można pracować w hotelarstwie, można skończyć geografię, ale można też rozwijać się w tym kierunku, jeżeli się interesujecie, co się dzieje w tej chwili w świecie. Wiedza o społeczeństwie to jest bardzo szeroka dziedzina, którą też osoby, które lubią oglądać wiadomości, śledzić to, co się dzieje w świecie, tam mogą się, mogą się rozwinąć. Kochani, jeszcze powiem, że Współpracujemy z wyższymi uczelniami. Współpracujemy z Uniwersytetem Łódzkim, współpracujemy z Uniwersytetem Warszawskim, z Łódzkim, jeżeli chodzi o chemię, fizykę, z Warszawskim, jeżeli chodzi o biologię. Mamy tam swoich absolwentów, swoich przedstawicieli, którzy bardzo chętnie nas zapraszają i jeździmy na spotkania i na wykłady. Jako klasy, klasy matematyczne wyjeżdżają również do Instytutu Radowego w Świerku. Tam można się spotkać z najnowszymi osiągnięciami, jeżeli chodzi o fizykę jądrową. Jesteśmy srebrną szkołą. Ta pozycja, która nas do tego określa nasze położenie wśród innych szkół, to właśnie srebrna, ona się nie zmienia od lat. Zawsze chcemy być wyżej, utrzymujemy się na jednym poziomie, wyróżniamy się spośród szkół w Polsce. Można zobaczyć ranking i zerkniecie, gdzie tam jesteśmy. To jest ranking perspektyw. Kochani, szczycimy się też oczywiście swoimi absolwentami, o których powiedziałem na początku. Mamy też absolwenta, który nas tutaj wspiera finansowo, pomaga nam, przysyła nam pieniążki na, na stypendium dla dzieci. I powiem, że wśród naszych absolwentów są politycy, są lekarze, są prawnicy, inżynierowie, nauczyciele, ale także ludzie, którzy osiągnęli w życiu sukces i są zadowoleni i myślę, że wy do tego grona dołączycie. Co się dzieje w szkole? Bo wreszcie wypada powiedzieć o tym, co się dzieje w szkole na co dzień. Oprócz tego, że się uczymy, to moja młodzież, moi uczniowie to są bardzo wrażliwe osoby. A świadczą o tym chociażby e, e, przedsięwzięcia, w których biorą udział. To Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, której sztab y, mieści się od kilku lat w naszej szkole. To, proszę Państwa, udział naszej młodzieży w akcji Szlachetna Paczka, Paczka dla Kombatanta, wspomaganie Rawskiego Szpitala, to akcje Caritas. Nasi, nasi młodzi uczniowie, nasi uczniowie wszędzie tam, gdzie można pomagać, na pewno pomagają i ja jestem im za to bardzo tutaj wdzięczny i cieszę się, że taką grupę tutaj stanowią. A co się jeszcze dzieje w szkole? No po lekcjach oczywiście spotkania z nauczycielami, ale młodzież również bierze udział w miniaturach teatralnych, gdzie każda klasa przedstawia swoje przedsięwzięcie, swój, prezentuje swój teatr. Każdy uczeń z klasy jest zaangażowany w to przedsięwzięcie. Każdy uczeń ma swoją rolę, czy to pisanie scenariusza, czy jest reżyserem, czy odpowiada za scenografię, czy gra rolę główną, a nawet taką poboczną. A muszę wam powiedzieć, że emocje są ogromne. Te, te, to, te miniatury teatralne liczą sobie już kilkanaście lat, są już pełnoletnie. I to wyróżnia też nas, naszą szkołę spośród innych tutaj placówek. To właśnie przedsięwzięcie. A oprócz tego to tak jak w każdej innej szkole. Jest miło, sympatycznie, ale mamy jeszcze Dzień Języków Obcych.
Mamy jeszcze świetnie wyposażoną bibliotekę. W tym roku pozyskaliśmy, w tym roku szkolnym rozpoczęliśmy projekt unijny Szkoła Nowego Wymiaru. Tam właśnie to, to, to przedsięwzięcie pozwoliło nam doposażyć szkołę, pozwoliło nam prowadzić zajęcia unijne, a także program Power, w którym też uczestniczymy. Zapraszam Was na krótką wycieczkę po naszej szkole. Co prawda dzisiaj jeszcze bez uczniów, ale mam nadzieję, że niedługo już Wy dołączycie do nas i nasi uczniowie bardzo chętnie Was tutaj też oprowadzą.